Witaj załogo, z tej strony Anteriss. No i dzisiaj ze mną Blow.
To ile mi płacisz za ten odcinek?
No tam się dogadamy potem po odcinku, nie?
No, cześć, cześć, cześć wszystkim.
<laughs> No, no.
I będziemy koksić na SG.
Tak, już.
Tak, to znaczy ja będę koksił, będę uczył Anterissa.
Tak, bo ja nie umiem grać.
Dobra, żartuję. <laughs> Dobra, za 6, 5, 4, 3, start, więc mam no, nie wiem, gdzie jesteś, mam nadzieję, że zaraz cię odnajdę.
Jedziemy, jedziemy, dobra. A mi laguje coś.
Okej. A ty jesteś niewidzialny, tak?
Znaczy, teraz jestem widzialny, nie wiem czemu.
Aha, spoko.
A mam rangę youtubera. O!
Jest, jest, mam żelazny miecz!
Mam bociki, buty, a nie, hełm. Nic nie mam.
Dobra. Tylko gdzie ty jesteś, Antek?
Ja tutaj gdzieś biegam, nie wiem, w ogóle. <laughs> Szukam jeszcze itemy.
Okej, kurczę. Jakby się tu znaleźć? O.
Czekaj, ty jesteś widzialny teraz?
No właśnie, chyba nie. O, teraz jestem.
To?
Jestem na spawnie ogólnie, więc chodź.
Ja biegam właśnie w kółko spawna.
Jest jakiś na my, jakiś gościu. O, dobra, poczekaj, tylko go zabiję. Okej, mam dla ciebie mieczyk, ziomeczku. O, tu jesteś, chodź, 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 za tobą, za tobą!
Gdzie? No nie widzę cię, nie!
Okej.
O, siema, siema, siema.
Lol, nie widzisz mnie? Poważnie?
Bo ci nie załadowało skina.
Dobra. Okej, lol, dobra. Trzymaj to, trzymaj to, czy tam to.
Jesteś Steve'em.
Coś jeszcze chcesz? Chcesz jakieś jedzonko? Trzymaj jeszcze to, to i dobra, lecimy.
No, przydałoby się.
Możemy koksić, ziomeczku.
No, dziękuję, dziękuję.
Okej. Proszę, proszę. Weź się ubierz, ubierz się.
Jedziemy, dawaj. Czekaj, bo nie mogę tego ubrać.
Okej, to ja się popilnuję.
Ale what the fuck? <laughs> Czekaj, no serio, nie mogę.
Ważne? Możesz sobie wziąć do ekwipunku i prawym przyciskiem, wiesz, tak na pasku tym możesz sobie pokazać.
Ale właśnie...
Lol.
Ty już działa, dobra, już jest okej.
O.
Bo teraz chyba zmienili wersji Minecrafta, że się inaczej wkłada, nie?
Nie wiem, ogólnie jakieś zmiany, na przykład nie mogę przedzielić na pół, na przykład wiesz, mam 64 rzeczy, to chcę sobie na połowę dać, nie? Nie mogę, bo jest 1.5, jeszcze tego nie ogarniam.
No.
Dobra, ja widziałem, że ktoś tam idzie, to chodź, poskradamy się po cichutku.
A coś mi ścina co jakiś czas, dobra.
No luzik, dobra.
Lecimy, dawaj.
Okej, ja jestem tutaj i... Dobra, wykorzystam ten...
Blow, mistrzu, gdzie jesteś? O tu.
<laughs> Mistrzu modyfikacji.
<laughs> Tak.
Dobra, nie, bo Del ci się obrazi, nie jesteś.
No, nie mogę wskoczyć, ty.
Weź sobie na klocek, klocek sobie zniszcz, wiesz, ten bak.
Aha, no, no.
No, niszczysz klocek i skaczesz i tyle.
I tak samo jest ze skrzynkami, że jeżeli się zniszczy bloczek, to można otworzyć skrzynkę, która jest za tym bloczkiem.
Dokładnie. W ogóle też słyszałem ostatnio, że jest takie coś ze skrzynkami, że jak wiesz, masz dwie skrzynki... O, nie, to ty jesteś, myślałem, że ktoś inny. Jest takie coś na SG podobno, że jak masz dwie skrzynki, to jedną... O, tam jest ziomek. Że jedną otwierasz i drugą, nie? Że masz dwie, no.
No, no, są inne itemy, nie?
Dokładnie, że masz połączoną, ale masz inne itemy w dwóch i to jest fajne.
No, mi pisali właśnie widzowie, nie?
No mi tak samo i to troszkę mnie zdziwiło i co prawda tego jeszcze nie zweryfikowałem. Dobra. Gonimy go, czy nie macie?
No zabijamy go, tylko gdzie on jest?
Okej, jest. No, dobra. Tam idzie, biegnie, biegnie, ale mam nadzieję, że mi nie ucieknie. Mam. Okej. Jak... A, Endermany. Nie wiem, czy je widzisz. Widzisz?
No widzę właśnie.
Mnóstwo ich. Dobra, widzę ziomka. Uuu, lala, dobra.
Dawaj, bi, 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 bi.
On jest taki chyba zdesperowany, bo chce mnie zabić, a nie ma mieczyka. Okej, dobra, szybki łup.
Lol.
Jest 5 osób na arenie, więc szybko pójdzie.
No. On miał właśnie ten, miał zbroję, tylko że skórzaną.
Dobra. No to nice. Dobra, poczekaj, jakiś tutaj...
O, co to jest?
Fajne rzeczy. Dobra, już ci daję.
Co to jest?
Trzymaj to. Trzymaj to. I było jakieś jedzonko, to masz. Okej, ja sobie sam zjem.
Dzięki, ziomeczku.
Spoko. Dobra. Trzeba... No na spawn. Może na spawnie się skampimy troszeczkę i kogoś znajdziemy.
No. Muszę tylko zjeść sobie łóżko i rybki.
Dobra. Kurde, czy ktoś tu jest? <gasps> Tu jest coś fajnego. Chodź, chodź, chodź. Ja tu nie byłem jeszcze. Dobra, dawaj tutaj może jakieś rzeczy będą. Jakaś skrzynka, tam chyba coś będzie. Chodź, chodź, chodź. W ogóle znasz tą mapkę, bo ja chyba drugi, trzeci raz na niej gram i nie pamiętam rozmieszczenia.
No właśnie, ja tak samo, nie? Nie kojarzę w ogóle.
Skrzynek, ale tu jest jakaś skrzyneczka.
No.
Opróżniona, dobra. A nic ciekawego. Ile jeszcze osób jest?
Tak.
Jeszcze 3 osoby do zabicia, a później ja ciebie zlikwiduję.
Albo ja ciebie. Zobaczymy.
<laughs> Dobra, będziemy walczyć na łapki, ale wiesz, też nie można, nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo jeszcze się okaże, że będzie tu jakiś gościu z diaksowym mieczem i nas wykończy.
No i zginiemy, nie? I to nie było w planach.
Dokładnie ten. <laughs> Dokładnie. Nie, będziemy mówić, że nie, my to planowaliśmy.
No, tak miało być.
To było zaplanowane. My chcieliśmy wam tylko pokazać, jak się kończy arena.
Jak się przegrywa, tak.
Dokładnie.
Dokładnie.
Kurczę, gdzie oni są?
Ło, bym prawie spadł, nie?
O, dobra.
A co to by było, nie? Ja tak biegnę, jej, tak lecę i jeb. I <laughs> kurde, nie, blow, zginąłem.
Okej. Spokojnie, spokojnie, Anteriss, tutaj, no spokojnie. Nie ma co się pieklić. Dobra, jesteśmy na spawnie i na spawnie nikogo nie widzę.
No ja też, nie, niestety.
Przydałyby się pioruny, powiem ci, bardzo by się przydały, ale nie no, po co pioruny?
A co teraz już nie mam piorunów na SG?
Są tylko 4 ziomeczków. Jest jak na razie chyba ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć osób na arenie, więc lipka lekka.
Aha.
No ale poczekaj.
No to się zakampimy na ten, na spawnie.
No dokładnie, albo poczekaj, ja sobie zaraz włączę Nodusa i odpalę i zaraz ci powiem, gdzie oni są.
Tak, haki.
Kurde, nie działa to. Dobra, nie działa. Niestety, niestety ci nie powiem, <laughs> kto gdzie jest.
<laughs> Szkoda.
Nie, bo myślałem, że działa to w Minimapsie, że masz pokazane, wiesz, kto gdzie jest, nie? Na mapce, a nie ma.
No.
No bo przez pewien czas tak było, a tak to nie.
No, szkoda. Dobra. Dawaj.
Ktoś pyta, gdzie ma Blow Live'a. Lol, na czacie, nie wiem.
<laughs> One Triso.
Kurde. No, jak ja nienawidzę aren, gdzie trzeba się szukać, to jest po prostu...
No. Najlepsze są takie właśnie małe areny, nie?
Dobra, może... No właśnie...
Gdzie o, widzę kogoś, o, zabijam go, o, ginę.
No, na przykład, nie wiem, szóstka. Nie wiem, czy kojarzysz, pewnie zagramy, o ile jeszcze tam, wiesz, zmieścisz, ale szóstka jest fajna, bo jest taka mała i jest dużo osób i wiesz, i dużo się dzieje.
No, szóstka jest właśnie fajna, grałem właśnie.
No, taka, wiesz, takie wyspy, tylko głupie jest to, że można zginąć bardzo szybko.
Tak, lepiej jakby się cały czas żyło i tak się nie ginęło, tak.
No. Dokładnie. Dokładnie.
A w ogóle oglądasz moje SG dzisiejsze?
Znaczy jeszcze nie widziałem, ale sobie obejrzę potem.
Dobra, wychodzę, wychodzę.
<laughs> Nie, Blow, czekaj, nie wychodź.
<laughs> O, kurde, no. Poczekaj, o, tu jest jakiś... Widzisz, widzisz, tam jest ziomek, tam jest ziomek.
Gdzie?
Zabiłeś go? A nie, chodź tutaj, on jest w żelaznej zbroi, what the?
Gdzie? Ty? Nie, nie widzę go.
O, tutaj, tutaj na spawnie, na spawnie, na spawnie biega. Teraz przy spawnie, dobra.
Dobra, dawaj, zabijemy go.
Ma łuk, ma łuk, ma łuk, ma łuk. Okej, okej.
O, widzę, bij go, bij go!
A, pomóż, pomóż, Michał.
Pomagam ci, gin, gin!
Dawaj, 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 dawaj.
Oh.
Jest!
Jest, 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 jest.
Pięknie się rozłoży. Dobra, bierz jego rzeczy.
Ładnie. Ty, on ma żelazne rzeczy, nie?
Dobra.
My zniszczymy wszystkich tutaj.
No. Uff, ale była akcja.
Ło.
Dobra, weź mi daj. A nie, mam. No, dobra, to weź sobie zabieraj. Jeszcze tutaj jednego ziomka widziałem, jakiegoś. Nie wiem, czy to ten sam był.
Ej, chcesz może ten? Perłę kresu?
Wow. Przydatna jest, dobra, daj, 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 przyda się, przyda się.
No to czekaj, ubiorę tylko spodenki.
Okej, spoczko, spoczko, spoczko.
Ej, może ci dam jakieś ten itemy, bo ty masz tylko...
Masz te chyba buty złote, to daj mi.
No.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Trzymaj.
Okej, dzięki.
Tak o.
Już.
Masz jedną perłę. Jak to się oddziela?
Właśnie <laughs> z tym jest problem. Ostatnio miałem z tym samym problem właśnie.
What the fuck? Czekaj, zrobię tak o. Patrz, tak o. I teraz rzucę Q. O, jest. No.
Okej, dobra. Są teraz pioruny na szczęście, więc teraz możemy sobie popatrzeć. O, tam są, dobra, chodź tam. Tam są na pewno ziomeczek.
No.
Ja w ogóle będę z łuku strzelał jak Mandzio, chociaż ja...
To ja biję, <laughs> a ty wiesz z łuku strzelał.
<laughs> Okej, no to będzie dobre.
Ja biję z bliska. Będzie taki zespół, nie?
Dobra. Okej. O, widzę już jego nick. Dobra, chodź na shifcie, może nas nie za...
Jestem głodny trochę.
Okej, to weź sobie coś zjeść, ziomeczku, ale na shifcie teraz idziemy, bo tam jest ziomek.
Ej, to poczekaj na mnie, bo tylko sobie szybko zjem, nie?
Okej. Spoko. On ma w ogóle żelazny ten.
Żelazne itemy.
O, dobra. Raz go uderzyłem na 5 strzałów, więc wiesz.
No. Ej, gdzie ty jesteś? Czekaj.
Daj.
Gdzie? O, widzę, widzę, widzę. Nie bój się, pomogę ci.
Też będzie ziomek. Okej, dobra, ja już do niego podejdę, może go z bliska.
Zabiję go.
No dawaj. Au, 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 ziomek.
Ała, ała, ale strzela. On chyba tam utknął, nie?
Dobra.
Bo stał dość...
No nie wiem.
No nie, zabił cię! Mnie też zabił, co?
Co? Nie. Naprawdę cię zabił?
Nie wygrałem! No.
Wygrałeś? Mam nadzieję, poczekaj.
No patrz, Anteriss wygrał Igrzyska Śmierci.
Jest, dobra, wygrałeś, dziękuję.
Tak, tak. Pa, pa, pa.
Przyniosłeś jednak chlubę tutaj. Dobra, o, Mario.
Ej, idzie może na siódemkę?
To... Co? Dobra, SG Join.
Jeszcze.
SG Join 6 to chyba było, na szóstkę. Dobra, to weź zrób teraz cięcie i wrócimy na kolejnej arenie, co?
No spoko. No i to na tyle w dzisiejszym odcinku Survival Games. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Blowem, no to dajcie znać w komentarzach, walnijcie łapkę w górę. No i jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami, to zachęcam do kliknięcia subskrybuj. No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Pa, pa.